Kłania się Państwu Grzegorz Siemiończyk. Zapraszam na specjalne wydanie programu Prosto z Parkietu. Specjalne, ponieważ związane z konferencją XTB Investing Day, na której wystąpi m.in. nasz dzisiejszy gość, dr Przemysław Kwiecień, główny ekonomista X-Trade Brokers. Dzień dobry, Przemku.
Witam Cię, Grzegorzu, dzień dobry Państwu.
Na konferencji XTB Investing Day będziesz miał wykład o pomysłach inwestycyjnych na 2021 rok i o tym głównie chciałbym z Tobą porozmawiać. Ale nie mogę odpuścić okazji, żeby zapytać Ciebie o ostatnie wydarzenia na rynku walutowym, w szczególności wyraźne osłabienie złotego. W ostatnich dniach kurs euro flirtował z poziomem 4,65 złotego. Tak wysoko był poprzednio w 2009 roku. I od połowy lutego, kiedy osłabienie złotego się zaczęło, to spośród walut państw zaliczanych do tak zwanych rynków wschodzących szybciej na wartości traciła tylko lira. Co się dzieje, że złoty tak szybko traci na wartości?
No właśnie dużo się mówi o, jakby to jest w ogóle tłumaczone lockdownem i naszą trudną sytuacją pandemiczną i na pewno jest część prawdy w tym, bo inwestorzy coraz bardziej patrzą na to zróżnicowanie, jakby na szanse na otwieranie gospodarki, na tempo szczepień. To są takie rzeczy, które zaczynają znajdować odzwierciedlenie w kursach walut. Tym niemniej jakby to miało wpływ, tak jakby bez dwóch zdań i rynek będzie patrzeć na to, co dalej będzie się działo w Polsce w tej kwestii. Tym niemniej ja uważam, jakby od początku roku to mówiłem, bo jeśli cofniemy się do początku roku, to pewnie pamiętasz, Grzegorzu, że wielu ekonomistów, analityków uważało, miało taką teorię, w którą ja trochę powątpiewałem, że mamy dużą nadwyżkę na karencie, więc złoty jest wręcz skazany na umocnienie. I jakby dlaczego tak się nie dzieje? W sensie to jest, oczywiście nie jest bez znaczenia, bo wiadomo, że jeśli mamy nadwyżkę na rachunku obrotów bieżących, to znaczy, że ten kapitał w jakiejś formie do nas przypływa w tym segmencie rynku walutowego. Ale jak wiemy, jeśli chodzi o krótki termin, to jest to mniejszość obrotów i większość obrotów ma miejsce w tej stronie, no powiedziałbym, takiej finansowo-spekulacyjnej, a tutaj kapitał zagraniczny no, nie ma specjalnie powodów do tego, żeby się pchać do złotego. I naczelnym powodem, o ile, tak jak podkreślam, ta kwestia pandemiczna nie jest kompletnie bez znaczenia, to naczelnym powodem jest polityka pieniężna, no bo po co ktoś ma iść do złotego po, no nie wiem, pół punktu procentowego względem euro na FX swapie, gdzie ma szereg ryzyk, których w przypadku euro nie ma, no moim zdaniem to nie ma sensu, tak? I to było widać już w ostatnich miesiącach, gdzie ten kapitał spekulacyjny szedł do randa, szedł do peso, ogólnie wszędzie, tylko nie w nasz region. No i to zaczyna jakby ciążyć na złotym i ta polityka pieniężna moim zdaniem jest tutaj podstawowym filarem, dlaczego tak się dzieje. I teraz mamy słabego złotego, ktoś powie, no dobra, no byliśmy tam już rok temu, byliśmy tam w październiku, byliśmy blisko w grudniu, no więc jakby no znów zwiedzamy szczyty, ale ten poziom jest mocny, tak? Tylko że zwróćmy uwagę na fakt, iż w każdym praktycznie z tych przypadków poza grudniem, gdzie wiemy, dlaczego tak było w grudniu, a nie inaczej, towarzyszyły temu słabemu złotemu wobec euro bardzo słabe nastroje na rynkach globalnych. Dziś jest na odwrót, nastroje są cały czas świetne. Są jakieś oczywiście z dnia na dzień ostatnio trochę większa, jest trochę większa zmienność, jest niby trochę więcej nerwowości, ale zarazem najważniejsze globalne indeksy są bardzo blisko historycznych maksimów, więc nie możemy mówić na pewno o awersji do ryzyka. A jednak złoty jest tak słaby, więc można sobie zadać pytanie i od razu uzyskać odpowiedź, co się stanie, jeśli te nastroje na rynku globalnym się zmienią.
Czy rozumiem, że chcesz powiedzieć, że nie bardzo też widać perspektywy na to, żeby złoty się umocnił w kolejnych miesiącach i właściwie niezależnie od tego, co się będzie działo z nastrojami na rynkach finansowych. Tutaj też ważny jest chyba ten aspekt w kontekście polityki pieniężnej, że, bo ty powiedziałeś, że kapitał w ogóle nie napływa do naszego regionu, ale w naszym regionie też ostatnio widać, że coraz więcej banków centralnych już myśli o podwyżkach stóp procentowych. NBP o tym nie myśli, przeciwnie, sygnalizuje, że polityka pieniężna długo pozostanie łagodna. I czy to właśnie jest powód, który sprawi, że nie należy właściwie oczekiwać umocnienia złotego w perspektywie roku, w każdym razie w dłuższym horyzoncie?
No, dłuższy horyzont to jest bardzo nie <laughs> szerokie określenie. Złoty jest, jeśli popatrzymy sobie na koszyk handlowy skorygowany inflacją, złoty jest niedowartościowany, więc zawsze jak patrzę na walutę w długim okresie, biorę to pod uwagę, no bo jeśli teraz mamy, na przykład jesteśmy inwestorem i chcemy zainwestować kapitał na 10 lat, to takie czynniki bierzemy pod uwagę, tak? I jakby to działa na korzyść, relatywnie oczywiście, na korzyść inwestycji krajowych. Natomiast tak jak mówisz, w tym horyzoncie, no powiedzmy sobie do roku czasu, ta polityka pieniężna będzie moim zdaniem dużym obciążeniem dla kursu złotego.
Słaby złoty może być jednym z czynników, który będzie podwyższał w tym roku inflację, a ta wedle większości prognoz i tak będzie dosyć wysoka, powyżej celu inflacyjnego Narodowego Banku Polskiego. To przyspieszenie inflacji jest też widoczne niemal wszędzie na świecie. I teraz wracając do głównego tematu naszej rozmowy, wiele osób zastanawia się nad tym, w co inwestować, aby ochronić wartość oszczędności, wartość kapitału przed utratą realnej wartości w kontekście tej przyspieszającej inflacji. Jakie tutaj miałbyś pomysły?
Zgadza się, jakby bardzo dobrze ująłeś problem. Wiele osób właśnie to jest ten czynnik, który przyciąga ludzi do rynku kapitałowego. Widzą, że inflacja jest, widzą, że na koncie bankowym mają 0%. No i teraz pytanie, co z tymi pieniędzmi zrobić. Tak jakby tutaj moim zdaniem na ten moment nie ma łatwych odpowiedzi, bo to nie jest ten rynek, który mieliśmy rok temu, kiedy była pandemia, kiedy były duże obawy, kiedy był krach i oczywiście inwestorów przed ryzykownymi inwestycjami wzbraniali się no bo przez tą niepewność, ale na dzisiaj możemy powiedzieć, że ta niepewność wcale tak długoterminowo nie została zredukowana bardzo diametralnie, a jednocześnie mamy pod bardzo wieloma względami rynki, które są najdroższe w historii. Wiele wskaźników moglibyśmy dzisiaj przytoczyć dla globalnych rynków, które nigdy nie były tak wysoko, nawet w szczycie bańki dotcom 20 lat temu, 21 lat temu. Więc po pierwsze uznałbym takie podejście, że okej, ja muszę coś dziś zrobić i w związku z tym, nie wiem, ta decyzja musi być taka zero-jedynkowa, za bardzo ryzykowne. Trzeba podejść do tego moim zdaniem w bardziej sposób stopniowy. No i teraz, jeśli pytasz mnie, jakie są w ogóle możliwości, jakby w którym kierunku pójść, więc no przede wszystkim uważam, że to zależy od punktu wyjścia. Czy my dzisiaj na przykład jesteśmy inwestorem już posiadającym różne inwestycje, to w tym przypadku zadałbym sobie pytanie, jak je zdywersyfikować i jak zmniejszyć ryzyko portfela akcyjnego. To są dwie podstawowe rzeczy, czyli po pierwsze, założę się, że no jakby większość osób, które nas ogląda, ma ogromny udział inwestycji, jeśli czasem nie całkowity, na rynku polskim. Jakby za czym nie stoją w zasadzie żadne argumenty, bo no i teoria, i praktyka, w sensie, no ja jestem przeciwnikiem używania tak ślepo danych historycznych, bo ich nie można tak łatwo ekstrapolować na rynkach finansowych w przyszłość, ale pokazują, że portfel globalny radzi sobie lepiej niż portfel lokalny, więc to jest pierwsza wskazówka, także trzeba szukać tego zdywersyfikowanego portfela akcyjnego, włączając w to rynki zagraniczne. No i szczególnie moim zdaniem w tym momencie włączając Azję bardziej niż może inne regiony, no bo jeśli weźmiesz sobie teraz indeks, najbardziej teoretycznie szeroki indeks, czyli światowy MSCI, no to jednak on jest cały czas w ogromnym stopniu skoncentrowany na Stanach Zjednoczonych, gdzie to przewartościowanie akcji jest potężne ze względu na politykę Fedu. Natomiast Azja, która sobie lepiej poradziła z pandemią i gdzie to przewartościowanie też jest, bo nie ma rynków dzisiaj, które są tanie, ale jest mniejsze, ona jest głównie w MSCI na Emerging Markets, czyli w tym kierunku bym się bardziej kierował, tak, myśląc długookresowo. Ale z drugiej strony to, co powiedziałem o tym, w jakim punkcie dzisiaj są rynki, warto robić to stopniowo, tak rozłożyć to w czasie, no i to jakby już zależy, czy jesteśmy inwestorem, który nie chce specjalnie dużo czasu i nie wiem, uważa, że nie ma wiedzy, podchodzi po prostu w sposób bardziej pasywny do tego, wychodząc z założenia, że okej, określam sobie kierunek, określam sobie, nie wiem, docelowy skład portfela i stopniowo tych inwestycji dokonuję. Czy jesteśmy inwestorem, który próbuje oceniać to, co się dzieje na rynku i wykorzystywać momenty spadków do tego, żeby wtedy ten portfel budować, co nie jest proste, tak, bo jakby market timing nie jest prostą rzeczą. Uważam, że to jest dzisiaj słuszna droga dla kogoś, kto dopiero zaczyna. Natomiast jeśli ktoś jest inwestorem w polskich akcjach, czy w ogóle w akcjach, to dzisiaj pytaniem jest, jak tym ryzykiem zarządzać, bo uważam, patrząc też historycznie na indeks, w ogóle na rynki akcji, trudniejszą decyzją jest wyjście z tej ekspozycji na akcje, czy jej redukowanie, niż wchodzenie, bo bessy czy spadki na rynkach akcji są względnie, no to też nie jest, można powiedzieć, że łatwe do określenia, ale są bardziej regularne co do zasięgu, czasu trwania. To ostatnio było oczywiście wyjątkiem, jeśli chodzi o czas trwania, ale no można powiedzieć, ich przebieg jest bardziej podobny, jeśli już, niż przebieg późniejszych hoss. I tutaj nie mamy, no jest naprawdę trudno określić moment. Oczywiście można sobie pomagać wieloma wskaźnikami, ale jest trudno bardzo określić moment, że to jest tak, że to jest rynek, który jest blisko szczytu i warto tą ekspozycję redukować. Więc dzisiaj jesteśmy po roku najszybszej hossy w historii. Nigdy zwyżki na światowych rynkach nie były tak szybkie jak przez ostatni rok. I w związku z tym inwestorzy stoją tak między młotem a kowadłem. Z jednej strony to, co powiedziałeś, czują presję zrobienia czegoś, bo widzą inflację i mówią, no nie, no jak nie zainwestujemy, to ona nam będzie zżerać oszczędności i to jest prawda, to jest bezdyskusyjne. Z drugiej strony jest taki rynek, który nie jest łatwy, bo można się nadziać na nim, na nieprzyjemny timing, tak? No, wejdę, a akurat się te nastroje pogorszą, bo są jakby szampańskie w danym momencie.
Powiedziałeś, Przemku, o tym, że wiele przemawia teraz za rynkami azjatyckimi, natomiast ja spotykam się ostatnio dosyć często z taką hipotezą, że właśnie tym regionem, który się będzie wyróżniał, przynajmniej jeśli chodzi o akcje, będzie Europa, i Polska też. Logika, która za tym przemawia, jest taka, że przyspieszająca inflacja, warunki ożywienia gospodarczego powodują wzrost rynkowych stóp procentowych, czyli rentowności obligacji. To z kolei będzie premiowało spółki, które mają te spółki o charakterze długoterminowym, o charakterze krótkoterminowym, które jakby nie cierpią na wysokiej stopie dyskonta, czyli takie spółki, które regularnie przynoszą zyski, a nie na przykład spółki technologiczne, gdzie ta obietnica zysków jest w przyszłości. I teraz ta logika jest taka, że w takich okolicznościach lepiej sobie będą radziły rynki, gdzie dominują spółki takie związane z tradycyjną gospodarką, spółki przemysłowe, a nie spółki technologiczne, jak to jest w Stanach Zjednoczonych i w Azji, między innymi, szczególnie w Chinach. Co sądzisz o tej teorii?
No jakby to jest grane od kilku miesięcy i jakby te spółki value zachowują się lepiej od tych spółek growth. Natomiast my mówimy najczęściej o osobach, które mają długoterminowy horyzont. To nie jest horyzont 3-6 miesięcy, a horyzont, no powiedzmy sobie, przynajmniej kilku lat, a często jakby my jako inwestorzy detaliczni w większości przypadków mamy horyzonty nawet po kilkadziesiąt lat, no bo pytanie w ogóle, po co inwestujemy. Oczywiście wiele osób gdzieś tam jest przyciągniętych chęcią szybkiego zarobku, chęcią, nie wiem, tak jak powiedziałeś, zabezpieczenia się przed inflacją, ale koniec końców jakby tak zejść do powodów, dla których inwestujemy, no to zwykle jest tak, że mamy jakieś nadwyżki w okresie, kiedy jesteśmy najbardziej aktywni zawodowo, jesteśmy w stanie wtedy odkładać. Chcielibyśmy jak najszybciej móc w idealnym świecie zejść z tego piku aktywności zawodowej, albo przynajmniej mieć ten komfort, że możemy zawsze mieć tą decyzję, podjąć tą decyzję, że kiedy chcemy, możemy tą aktywność zawodową zmniejszyć, bo już sobie ułożyliśmy taką górkę tych inwestycji. Prawda? To jest świat idealny, myślę, dla wielu osób. I w związku z tym te decyzje strategiczne muszą się opierać na długoterminowych trendach, a nie na trendach takich, powiedziałbym, spekulacyjnych, o których mówisz, które no faktycznie tak to jest. Tak, jeśli teraz będziemy mieć ten inflation scare, jak ja to tak nazywam, który jest cały czas możliwy, że wydarzy się w Stanach Zjednoczonych w najbliższych miesiącach, to faktycznie spółki technologiczne są bardziej narażone na przecenę niż spółki value. Natomiast w długim horyzoncie rynki raczej podążają za potencjałem gospodarczym, za potencjałem technologicznym, za potencjałem zmian. Więc nowe sektory, części świata, które będą zyskiwać gospodarczo, powinny sobie radzić lepiej niż właśnie Europa, która niestety jest w defensywie. No mówię niestety, no bo my też tu jesteśmy. My oczywiście chcielibyśmy wierzyć, że będziemy tą częścią Europy, która będzie się wyróżniać na plus. Natomiast i jakby część nasza giełdy, ta no może szczególnie prywatna, no dość dobrze rokuje, tyle że jeszcze raz podkreślam, nie ma powodu, aby inwestor cały lub ogromną większość swojego portfela trzymał w krajowym rynku akcji z wielu względów, no, choćby dlatego, że to oznacza bardzo silną koncentrację ryzyka, a dodatkowo jeśli popatrzymy sobie właśnie na zachowanie złotego, od którego zaczęliśmy, to nagle się okazuje, że ten złoty często jest buforem, jeśli mamy akcje zagraniczne, no bo jeśli one w ogóle mamy dekoniunkturę na rynku, to najczęściej jeszcze złoty dodatkowo traci, więc te spadki akcji zagranicznych przeliczone na złotego często są mniejsze przez właśnie efekt złotego. Więc jakby no, mamy nadzieję trochę czasem tak subiektywnie, że ten nasz rynek będzie sobie radził lepiej niż inne rynki europejskie i są pewne podstawy, żeby jakby mieć takie nadzieje, ale jednak patrząc chłodno na to, wydaje mi się, że świat się przesuwa w kierunku Azji i ona jakby nie jest dodatkowo tak wypompowana, bo tam poza Japonią, bo jakby ja liczę, bardziej mówię o Azji ex-Japan, to nie jest tak wypompowana przez politykę banków centralnych jak akcje, szczególnie w Stanach, czy w mniejszym stopniu, ale również w Europie.
Oczywiście. Wiele osób, gdy mówi się o inflacji, automatycznie zaczyna myśleć o złocie, ale ostatnio złoto raczej traci na wartości. Teraz pytanie jest takie, czy to oznacza, że w cenach złota już jest jakby zdyskontowany ten scenariusz przyspieszenia inflacji, czy przeciwnie, złoto po prostu nie jest aktywem zabezpieczającym na wypadek wzrostu inflacji?
Złoto jakby jest w pewnym sensie zabezpieczeniem względem inflacji w bardzo długim okresie czasu, no bo jest po prostu fizycznym towarem. Natomiast w krótkim okresie jest bardzo silnie negatywnie skorelowane ze wzrostem rentowności obligacji, czy w ogóle ze wzrostem rynkowych stóp procentowych, który miał miejsce w ostatnich tygodniach, miesiącach i to jest główna przyczyna spadku cen złota, więc no jest całkiem możliwe, że w najbliższych miesiącach ten trend się utrzyma i w związku z tym na złocie będziemy obserwować trend spadkowy.
Złoto też, złoto jakby no, wielu inwestorów dostrzegło metale szlachetne jako taki ciekawy element uzupełnienia swoich portfeli inwestycyjnych i tak bym na to patrzył. Natomiast samo złoto nie jest też szczególnie tanie, jeśli patrzymy sobie na kontekst historyczny, no to jakby oczywiście ono jest niżej niż było w sierpniu ubiegłego roku, ale cały czas jakby po potężnej hossie z kilku ostatnich lat nie jest jakiś specjalnie tanim rynkiem. No ale to jakby jest problem ogółem rynków, że w ogóle dzisiaj ciężko znaleźć jest aktywo, które można powiedzieć, że jest tanie na tle historycznym. No, po prostu nadpłynność wygenerowana przez banki centralne wywołała taki efekt.
Że korelacja złota z rynkowymi stopami procentowymi występuje z tego powodu, że jak rosną rynkowe stopy procentowe, to jest to oznaka optymizmu na rynkach i wtedy z kolei złoto traci. Czy to jest ten mechanizm?
Raczej powiedziałbym, że rośnie alternatywny koszt przechowywania złota, bo no jakby jeśli mamy kupić złoto przy stopie procentowej 0, no to nie mamy nic do stracenia w pewnym sensie. Jeśli ta stopa wynosi już na przykład 2%, no to tracimy 2% rocznie trzymając złoto. Jakby patrząc na ostatnie 20 lat szczególnie, ta korelacja wzmacniała się coraz bardziej i widać, że w momencie, kiedy że bardziej ona występuje w momencie, kiedy te stopy rosną, czyli jakby bardziej liczy się kierunek niż sam poziom, tak? Więc zakładam, że jeśli sytuacja na rynku obligacji ustabilizuje się, to automatycznie poprawią się perspektywy dla złota i innych metali szlachetnych.
Trudno może być na nie krótko odpowiedzieć, ale proszę Cię o w miarę krótką odpowiedź. Przez większą część ubiegłego roku dolar tracił na wartości i pojawiła się nawet taka hipoteza, o której zresztą rozmawialiśmy, że to początek wieloletniego trendu i to mogło być zjawisko pozytywne dla rynków wschodzących w tym roku. Na razie, w każdym razie w 2021 roku, od początku tego roku, dolar akurat zyskuje na wartości. Czy to oznacza, że ten rok jednak nie będzie tak udany dla rynków wschodzących, jak można było oczekiwać?
No jest spore ryzyko. Dolar zyskuje znowu na fali rosnących rentowności w Stanach Zjednoczonych. Tam ryzyko pojawiania się inflacji powyżej celu jest wyższe niż w Europie czy w innych krajach rozwiniętych i w związku z tym ten kapitał znów napływa do dolara, który on jest cały czas bardzo mocny w ujęciu historycznym, no ale to jakby jak wiemy dobrze nie musi się przełożyć na ruch akurat w danym okresie, w którym jesteśmy teraz. Więc w zasadzie wrócę do początku tego, o czym zaczęliśmy mówić. No jakby rynek przez rok przesunął się tak bardzo w kierunku rynków, których w zasadzie nigdy nie widzieliśmy, że byłbym bardzo ostrożny jakby w wyciąganiu wniosków takich szablonowych, tak? No, rynek się zmienił i jakby musimy też zaadoptować się do tej nowej sytuacji.
Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był dr Przemysław Kwiecień, główny ekonomista X-Trade Brokers.
Dziękuję serdecznie.